A dzisiaj znalazłam takie magiczne długopisy w Action. Zobaczcie, one kosztują cztery sześćdziesiąt niecałe. I z jednej strony macie długopis, a z drugiej strony macie coś czarodziejskiego. Zobaczcie najpierw, jakie są modele. Ja dzieciom wzięłam takie dwa, pada i jakiś taki talerz chyba, spodek kosmiczny. I zobaczcie, napiszecie z tej białej części, nic nie widać. I jak podświetlicie za chwilkę tą właśnie końcówką, to zobaczycie, co się stanie. I czekajcie, nie widzicie? O, tadam! I teraz widzicie, co tam jest ukryte. Tak więc możecie coś sobie napisać przed kimś, by nie widział i będziecie widzieć tylko wy. No, takie rzeczy można teraz kupić w Action, a z tej strony macie normalny długopis, który pisze w kolorze niebieskim. I tutaj jest drugi, który ja akurat wybrałam. Jak Wam podobają się te długopisy, to zostawcie łapkę w górę. Dzięki, cześć, pa!